Po dopingowej wpadce Saula Alvareza. No ale no, fotel mi się załamał pod wpływem tych rewelacji. Cześć, tutaj Michał Koper z portalu ringpolska.pl. Witam Was serdecznie. Dziś parę newsów bokserskich, znów niestety związanych głównie z tą nieszczęsną pandemią koronawirusa, no bo w boksie spełnia nam się program wyborczy Krzysztofa Kononowicza sprzed lat. Pamiętacie, on kiedyś, gdy chciał kandydować na urząd prezydenta, opowiadał, że jak dojdzie do władzy, to niczego nie będzie. No i tak będzie w boksie właśnie. Przez najbliższe tygodnie albo miesiące nie będzie niczego, chociaż być może nie wszędzie, no bo jest Eddie Hearn, jest Wielka Brytania. Pamiętacie taką historyjkę o wiosce Asterixa Obelixa, która jako jedyna broniła się przed najazdem Rzymian w całej Galii. Tak samo jest z Eddiem Hearnem. Cały świat odwołuje imprezy bokserskie. Natomiast Eddie Hearn ma swój plan B, jak to teraz zdradził, ale o tym będzie za chwilę. No i nie wiadomo, czy te eventy swoje odwoła w Wielkiej Brytanii, no bo w Stanach już jedną galę odwołał. Zaczniemy najpierw od polskiego podwórka jednak, a w zasadzie podwórka niemieckiego, ale z polskim akcentem. 28 marca w Magdeburgu Mariusz Wach miał zmierzyć się z Agitem Kabayelem w walce o pas WBA Continental kategorii ciężkiej. Tej walki nie będzie. Wcześniej rozważano taki scenariusz, w którym ta walka, ta gala odbędzie się bez udziału publiczności. Zresztą Niemcy w niektórych miejscach jeszcze preferują taki model, czyli galę bez udziału publiczności, natomiast to nie doszło do skutku. Zresztą a propos organizacji gal bez udziału publiczności, to zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Jeśli organizujecie galę, na której jest, no nie wiem, 6-8 walek, jak to mawiał wściekły wąż, i do tego tak, macie pięściarzy, macie ludzi w narożniku, macie do tego obsługę medyczną, ochronę i tak dalej, i tak dalej, jeszcze ludzi, którzy realizują to wszystko w telewizji, gdyby gala miała być w telewizji, a mówi się o 50 osobach, o tych zgromadzeniach masowych, także to nie powinno przekraczać 50 osób, no to obsługa takiej gali plus zawodnicy, plus trenerzy, cutmeni i tak dalej, i tak dalej, no to bardzo możliwe, że przy odpowiednio dużym evencie to same te osoby już stanowią 50 osób. Osoby stanowią 50 osób, no ale wiecie, o co chodzi. Także tak to bywa z tymi eventami bez udziału publiczności. No w każdym razie walka Mariusza Wacha została odwołana, tej walki nie będzie. Nie będzie niczego, co ważne, nie wiadomo w ogóle, czy ta walka później dojdzie do skutku, bo jak mówi PR-owiec Mariusza Wacha Michał Olszyński, na razie nie ma mowy o nowym terminie. Nie, to nie jest tak, że ta walka jest przełożona, tak jak przełożone są gale amerykańskie, po prostu walka jest odwołana, na razie nie ma mowy o nowym terminie. Być może jeśli Mariusz Wach po zakończeniu tego całego nieszczęścia związanego z tą pandemią koronawirusa otrzyma inną ofertę walki gdzie indziej, na innej gali, no to zaboksuje gdzie indziej, nie musi wcale boksować z Agitem Kabayelem. Tymczasem w Stanach Zjednoczonych tam jest sprawa jasna. Dwie największe stajnie amerykańskie, czyli Top Rank i Premier Boxing Champions, odwołały wszystkie swoje eventy W miesiącach marzec i kwiecień, także w marcu i w kwietniu nie będzie niczego w Stanach Zjednoczonych. Komunikat jest jasny. Obydwie grupy wydały bardzo podobne komunikaty, takie prasowe, w których informują, że przepraszają, no ale najważniejsze jest zdrowie, no i gal w ogóle nie będzie. Także wygląda na to, że mówiłem wam wcześniej, że Top Rank rozważał organizację takich gal telewizyjnych, ale wygląda na to, że nawet tego nie będzie. Jeszcze raz, nie będzie niczego w Stanach Zjednoczonych. Marzec i kwiecień, wszystko jest odwołane. Które walki na pewno odpadną nam z grafiku lub grafika. Na pewno odpadnie nam debiut Naoya Inoue w grupie Top Rank. Odpadnie nam na 100% już ten majowy termin walki Saunders kontra Canelo, a w zasadzie Canelo kontra Saunders, to już jest na 100% pewne. Najwcześniejszy termin tego pojedynku, o ile do niego dojdzie, to jest czerwiec, ale to też nie jest pewne. No i oczywiście pod znakiem zapytania stoi rewanż Fury kontra Wilder. Teoretycznie jest to lipiec, natomiast jeśli ta pandemia potrwa powiedzmy do czerwca, no to niemożliwe, żeby w lipcu została zorganizowana gala o takim zasięgu, o takim znaczeniu, o takiej randze. Swoją galę w Stanach Zjednoczonych odwołała też brytyjska grupa Matchroom Boxing. Nie będzie gali, nie będzie walki Prograis kontra Hooker, natomiast Matchroom Boxing postępuje tak w Stanach Zjednoczonych. W Wielkiej Brytanii sytuacja wygląda zupełnie inaczej. Mówiłem wam w którymś z poprzednich nagrań, że Wielka Brytania wymyśliła sobie swoją metodę walki z koronawirusem. No oni jeżdżą lewą stroną, także też inne sprawy robią po swojemu. No i oni sobie wymyślili w oparciu o jakieś takie mongolskie teorie swoich doradców od spraw zdrowia, że społeczeństwo brytyjskie przechoruje epidemię, tą pandemię koronawirusa, że nie będą ograniczać zbiorowych zgromadzeń, dzieci tam normalnie dalej mogą chodzić do szkoły, nie ma żadnego zakazu, po prostu społeczeństwo ma przechorować tę pandemię koronawirusa, nabyć zbiorową odporność na tę chorobę i wszystko ma być cacy. Natomiast ta polityka sprawdza się bardzo słabo, rośnie bardzo szybko liczba zachorowań na koronawirusa, zwłaszcza w Londynie. A przecież w Londynie odbyć ma się gala 23 maja Chisora kontra Usyk. Oczywiście do tego czasu jest dużo czasu. No ale mimo wszystko, tak. W każdym razie rośnie liczba zachorowań w Londynie, w Wielkiej Brytanii. No i w poniedziałek odbyła się konferencja prasowa z udziałem premiera Wielkiej Brytanii, Borisa Johnsona, na której rzekomo miała być wprowadzona, ogłoszona zaostrzona polityka walki z tą pandemią. No niespecjalnie się tak stało. Teoretycznie trochę tam Boris Johnson paluszkiem pogroził, no ale po pierwsze szkoły nadal są otwarte, nie ma zakazu chodzenia do szkół odgórnego. Po drugie, imprezy masowe nadal mogą się odbywać, nie ma też zakazu zdecydowanego. Jest tylko komunikat władz, że lepiej na takie imprezy się nie wybierać. No ale jakby ktoś chciał zrobić masówkę, to nie ma problemu, po prostu kibicom czy tam widzom doradza się, żeby w tych masowych imprezach nie uczestniczyć. A po trzecie, władze zadeklarowały, że no wobec panującej sytuacji nie są w stanie zapewnić organizatorom imprez masowych zabezpieczenia w postaci ochrony, czyli służb policyjnych i służb medycznych, czyli ratowników medycznych. No ale gdyby taką galę sobie robił Eddie Hearn na przykład w Londynie, to jakim problemem jest dla niego wynająć prywatną ochronę czy prywatną opiekę medyczną, także on akurat tutaj na łaskę rządu nie musi się zdawać. Także po tej konferencji prasowej Borisa Johnsona formalnie nic się nie zmieniło i tak naprawdę zgodnie z prawem, zgodnie z aktualnym obowiązującymi zarządzeniami imprezy masowe mogą się tam odbywać, mogą się tam odbywać gale bokserskie. Zresztą Eddie Hearn, o którym tutaj wspomniałem, jako tym Asterixie, Obelixie, który jako ostatni stawia opór tej zagładzie pandemii koronawirusa. Eddie Hearn od początku jakoś średnio się przejmował, tak, tą pandemią. On idzie do przodu, ogłasza kolejne gale. Już mówiłem wam o tym, 3 wielkie gale, naprawdę duże gale ogłoszone w Wielkiej Brytanii na maj i czerwiec. Po pierwsze Chisora Usyk, po drugie Dillian Whyte kontra Powietkin, a po trzecie Joshua kontra Pulew na stadionie Tottenhamu, także 3 wielkie imprezy. Eddie Hearn teraz wczoraj zamieścił na Instagramie takie zdjęcie, karteczka, jakby folder, okładka jakiegoś folderu z logo Matchroom Boxing i napisem plan B. Zobaczymy, jaki to będzie plan B Eddiego Hearna. W każdym razie na razie nie są ogłaszane żadne, nie ma żadnych komunikatów ogłaszających, sugerujących to, że te gale Eddiego Hearna w maju, czerwcu się nie odbędą, wręcz przeciwnie, jest prowadzona sprzedaż biletów, na przykład na galę Chisora Usyk, z zastrzeżeniem, że jeśli impreza się nie odbędzie, no to zwrócimy wam kasę. Jeszcze warto przypomnieć, że w Wielkiej Brytanii teraz na kwiecień planowana jest walka Dubois kontra Joyce. To jest świetny pojedynek w kategorii ciężkiej. To akurat nie jest promocja Eddiego Hearna, ale Franka Warrena i też póki co nie ma żadnych komunikatów w tej sprawie, aby ten pojedynek miał być odwołany. Także Wielka Brytania to jest zupełnie inny stan umysłu, jeśli chodzi o tą walkę z koronawirusem. Natomiast odwołane zostały, przerwane zostały tak naprawdę, ściśle to ujmując, eliminacje olimpijskie do Igrzysk Olimpijskich odbywające się w Londynie. Po 3 dniach trwania tych eliminacji Międzynarodowy Komitet Olimpijski zadecydował, żeby przerwać zawody. One być może zostaną wznowione w maju w ogóle. Pytanie, po co rozpoczynano te zawody, żeby je przerywać po 3 dniach, zupełnie bez sensu. Oczywiście ja uważam decyzję o przerwaniu zawodów za słuszną, natomiast no, głupia była decyzja o rozpoczynaniu tych zawodów w panującej obecnie sytuacji. W każdym razie zawody zostały przerwane po 3 dniach. W tych zawodach uczestniczy m.in. Mateusz Masternak, świetnie radzą sobie też panie Polki w tych eliminacjach. W maju mają być wznowione, o ile oczywiście sytuacja będzie sprzyjająca te zawody, ten turniej eliminacyjny europejski i on zostanie wznowiony od momentu, w którym został przerwany, czyli będą uznane drabinki turniejowe, które były tutaj w Londynie, będą uznane też rezultaty walk, no i po prostu ten turniej toczył się będzie dalej, oczywiście przy założeniu, że w ogóle Igrzyska Olimpijskie się odbędą, no i przy założeniu, że ta pandemia koronawirusa jakoś do maja zostanie opanowana. To odmienne podejście Wielkiej Brytanii, grupy Matchroom Boxing do kwestii koronawirusa to widać też bardzo dobrze, jeśli sobie spojrzycie na strony bokserskie telewizji Sky Sports. Sky Sports to jest telewizja, która współpracuje z Eddiem Hearnem, z grupą Matchroom Boxing, no i w zasadzie oni przez ostatnie dni ani się nie zająknęli o tej kwestii koronawirusa, nie ma artykułów na ten temat, wprost przeciwnie, są materiały promujące kolejne gale, zwłaszcza ostatnio galę Usyk kontra Chisora, wiadomo, ruszyła sprzedaż biletów, termin nie tak odległy, 23 maja, no i o tym głównie się pisze na Sky Sports. W temacie koronawirusa pojawił się w zasadzie chyba tylko jeden tekst. To jest taki niby wywiad, no ale nie wygląda to jak wywiad, wygląda to jak felieton, w którym autor sobie sam zadaje pytania. Mówię tutaj o takim w cudzysłowie wywiadzie z Johnem Nelsonem. Johnny Nelson to jest były mistrz świata kategorii junior ciężkiej, teraz ekspert bokserski telewizji Sky Sports. No i on zrobił być może sam ze sobą, może ktoś z nim zrobił taki wywiad, w którym poruszane są kwestie, jak żyć dalej. W kwestii, gdy nie ma, w takich okolicznościach, gdy nie ma niczego, tak, gdy nie można organizować imprez masowych, natomiast to wszystko utrzymane jest w takim tonie, że trzeba jechać dalej z koksem, trzeba robić dalej imprezy, tylko po prostu bez udziału publiczności. No i w zasadzie w takim tonie Johnny Nelson się wypowiada, no i mam wrażenie, że to się pokrywa z tą filozofią, z tym pomysłem na te trudne chwile, które ma teraz Eddie Hearn, chociaż no nie wiadomo, jak będzie ze sprzedażą biletów, no bo gdyby zrobić, nie wiem, tego sobie nie wyobrażam, galę Joshua kontra Pulew bez sprzedaży biletów, bez udziału publiczności, no to zyski byłyby ogromnie mniejsze. No to co tutaj mówi John Nelson w tym wywiadzie? Jest takie jedno z pytań, ja tutaj zacytuję dokładnie jego wypowiedź. Pada pytanie, czy będą odbywać się gale bez udziału publiczności. John Nelson odpowiada, zawodnicy nie będą mieli wyboru. Gala musi się odbyć, muszą zarabiać pieniądze, no bo z tego żyją. Realistycznie ujmując, nie będą mieli wyjścia. Tak to widzę, choć niektórzy boksują za sprzedane bilety. To jest, zwraca uwagę Nelson na kwestię taką, że faktycznie niektórzy Pięściarze tylko dostają pieniądze za bilety, które sprzedadzą, nie mają jakiejś takiej oficjalnej gaży. Natomiast cała wypowiedź Johnny'ego Nelsona, cały ten artykuł, cały ten wywiad utrzymany jest właśnie w takim tonie, że show musi trwać, show must go on, no i nie ma co się przejmować tym koronawirusem, trzeba dalej robić galę. No zobaczymy, jak to będzie wszystko dalej wyglądać. Eddie Hearn umieścił na Insta Story takie zdjęcie folderu, jakiejś okładki od teczki z napisem plan B. Zobaczymy, jak będzie wyglądał ten plan B Eddiego Hearna na najbliższe tygodnie, miesiące. No na razie nie zdradza szczegółów, na razie to wygląda tak, jakby tej pandemii koronawirusa nie było i wszystko miało toczyć się dalej zgodnie z planem. Na zakończenie jeszcze słówko o Tysonie Furym, bo ostatnio w boksie albo mówi się o koronawirusie, albo o Tysonie Furym. Powróciła sprawa rzekomego dopingu Tysona Fury'ego sprzed lat. Mówię rzekomego, no bo sprawa była w ogóle dziwna. Tyson Fury miał wpaść na nandrolonie po walce z Christianem Hammerem w 2015 roku. Potem pod koniec roku pokonał Władimira Kliczkę, został królem kategorii ciężkiej, a w 2016 roku w lipcu chyba albo w sierpniu Komisja Antydopingowa Brytyjska UKAD przypomniała sobie, że Tyson Fury miał wpadkę półtora roku wcześniej, no i wszczęła śledztwo w jego sprawie. Na to śledztwo wydała 600 tysięcy funtów. Tyson Fury bronił się wówczas, tłumacząc, że spożył mięso z dzika, które dostarczył mu jakiś tam lokalny dostawca. W tym mięsie był nandrolon, no i stąd ta dopingowa wpadka. Wówczas przed komisją antydopingową słowa Tysona Fury'ego potwierdzał rzekomy dostawca tego mięsa, czyli pan Martin Kerfoot, 70-letni taki farmer z Wielkiej Brytanii. No i ten pan Martin Kerfoot teraz po latach przypomniał sobie, że jednak kłamał wtedy, udzielił wywiadu Daily Mailowi. No i w tym wywiadzie stwierdził, że wtedy podczas tego procesu Tysona Fury'ego kłamał i tak naprawdę w życiu nie hodował żadnego dzika, żadnego dzika Tysonowi Fury'emu nie dostarczał. No i to wszystko jest kłamstwo. To oczywiście powstało zamieszanie, niektórzy już zaczęli histeryzować, że Tysonowi Fury'emu zostaną odebrane mistrzowskie pasy, że zostanie wszczęte śledztwo. Nic takiego raczej nie będzie miało miejsca w mojej ocenie. Do sprawy odniósł się też prezydent Federacji WBC Mauricio Sulaiman, której pasa mistrzowskiego posiadaczem jest Tyson Fury od 22 lutego, kiedy to pokonał Władimira Kliczkę. Oczywiście Deontaya Wildera pokonał. No i posłuchajcie, co powiedział pan Mauricio Sulaiman, odpowiadając na te rewelacje pana Martina Kerfoota, brytyjskiego farmera. Gdy to przeczytałem, w pierwszej chwili pomyślałem sobie, jaką wiarygodność ma człowiek, który przyznaje się, że kiedyś kłamał za pieniądze. No bo Martin Kerfoot podobno miał otrzymać 25 tysięcy funtów za te swoje kłamstwa. Dalej mówi Sulaiman, ta sprawa miała miejsce wiele lat temu. Fury ma za sobą wiele testów antydopingowych przeprowadzonych przez WBC w ramach Clean Boxing Program i wszystkie te testy były negatywne. No, podobna taka gadka do tego, co opowiadał Mauricio Sulaiman zaraz po dopingowej wpadce Saula Alvareza. No ale no, Fotel mi się załamał pod wpływem tych rewelacji. Po wpadce Saula Alvareza, no ale wtedy troszkę sprawa wydaje mi się była jednak inna. Dalej mówi Mauricio Sulaiman, dopóki nie pojawi się żadna formalna okoliczność, dla mnie to jest fake news. Jesteśmy jako WBC dumni z naszego mistrza Tysona Fury'ego, z tego jak odmienił swoje życie, także no, ciężko się po takich oświadczeniach spodziewać, że cokolwiek się wydarzy. Brytyjska Komisja Antydopingowa UKAD zaświadczyła, że przyjrzy się sprawie, no ale wydaje mi się, że jednak nic z tego nie będzie. Także wysiłki pana Kerfoota, który nie wiem, albo chciał zdobyć troszkę sławy, albo zarobić trochę grosza. Wszystko wskazuje na to, że pójdą na marne, no i Fury pozostanie w zdrowiu i na tronie Federacji WBC. Wokół Tysona Fury'ego w ogóle ostatnio bardzo dużo się dzieje. To jest kolejna sprawa, kiedy tylko zdobył mistrzowski pas, wielu od razu chciało się ogrzać trochę przy tym ciepełku królewskim Tysona Fury'ego. Brylował w tym zwłaszcza Eddie Hearn i Anthony Joshua, no bo oni zaraz zaczęli opowiadać, że będzie unifikacja. Anthony Joshua ma jeszcze teraz musi odbyć dwie obowiązkowe obrony, a już Eddie Hearn opowiada o unifikacjach. Już nawet powiedział, że jest zaplanowana walka na grudzień z Tysonem Furym unifikacyjna, potem kolejna w lipcu, także już zaplanował dwie walki Tysonowi Fury'emu. Pojawiły się też wątki ewentualnej walki Fury kontra Joshua w Dubaju. Także dzieje się ciekawie. Zresztą Eddie Hearn chyba nawet w jednym z wywiadów stwierdził, że jest po jakichś tam wstępnych rozmowach z ekipą Tysona Fury'ego. No i w związku z tymi wszystkimi rewelacjami, z tym, że się kotłuje wokół Tysona Fury'ego, wspólne oświadczenie wydały stajnie MTK Global, Top Rank i Queensberry Promotions. Queensberry Promotions to jest Frank Warren, Top Rank to jest Bob Arum, no i MTK Global. No i w tym oświadczeniu stanowczo podkreśliły, że to tylko te trzy stajnie wspólnie mogą decydować o dalszych losach Tysona Fury'ego. Jakiekolwiek opowieści na temat przyszłości Tysona Fury'ego, których autorami nie są właśnie MTK Global, Top Rank i Queensberry Promotions, można między bajki włożyć, a poza tym Tyson Fury ma już zaplanowaną kolejną walkę i jest to trzeci pojedynek z Deontayem Wilderem, do którego dojść ma 18 lipca. Koniec, kropka. Nie opowiadajcie żadnych historii o Tysonie Furym, no bo to my o nim decydujemy. No taka jest wymowa tego komunikatu Tysona Fury'ego. No ale tak jak powiedziałem wcześniej, pod dużym znakiem zapytania stoi ten lipcowy termin walki Wilder kontra Fury, no bo nie wiadomo, jak ta pandemia koronawirusa się rozwinie, oby się rozwinęła jak najszybciej i jak najszybciej się zakończyła. Życzę Wam zdrowia, zostańcie w domach, bądźcie zdrowi, trzymajcie się, do zobaczenia i do usłyszenia.